Tym razem odejdziemy dość daleko od staropolskich, tradycyjnych gęsinych klimatów. Dziś potrawa, która jest doskonałym pomysłem na wieczór we dwoje i potrawą świetną, jeżeli chcecie zaimponować swoim znajomym i zaskoczyć ich jako prawdziwy mistrz kuchni. Potrawa jednocześnie bardzo prosta i smaczna. Pierś z gęsi w korzennych przyprawach z sałatą z rukoli i kiełków rzodkiewki. Rzecz bardzo odświeżająca, prosta, a jednocześnie zaskakująca swoim smakiem. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to zadbać o walory estetyczne. Gęś będzie bardzo dobrze wyglądała, jeżeli jej skórę natniemy z wierzchu w kratkę. W związku z tym, że pod samą skórą znajduje się bardzo dużo tłuszczu, ten tłuszcz się wytopi, a fakturowanie, które zrobimy, będzie bardzo ładnie wyglądało na potrawie. Nacinamy więc delikatnie, tak żeby tylko przeciąć skórę i żeby później ona w smażeniu się zbiegła i zostawiła ładny ślad. I w drugą stronę. Imbir, kardamon, mało znany u nas, przyprawa bardzo korzenna, smaczna, wzbogacająca chociażby smak kawy, ale pasująca również do mięs. Pieprz, sól, która jest nieodłącznym składnikiem wszystkich potraw, i cukier, którego potrzebujemy trzy szczypty, czyli dwie łyżeczki. Tak połączone przyprawy łączymy oliwą, w której gęś będzie się marynowała. Mieszamy marynatę do momentu, kiedy rozpuści się w niej cukier i kiedy nie będziemy czuli pod mieszadełkiem grudek z przypraw. Pierś ze wszystkich stron marynujemy, zwłaszcza dbamy o to, aby marynata weszła pomiędzy nacięcia, które zrobiliśmy na piersi. Obtaczamy ją dokładnie, marynaty zostaje tylko odrobina. I tak obtoczona pierś trafia na trzy cztery godziny do lodówki. W czasie, kiedy gęś się marynuje, my możemy przygotować winegret do sałaty. Tradycyjna receptura jest taka, że na trzy części oliwy, oleju lub innego tłuściwa dodajemy jedną część octu jabłkowego, balsamico czy jakiegokolwiek innego, jaki lubimy. Więc jedna część octu, odrobinkę dodamy, trzy części oliwy Sól, pieprz. Możemy dodać kroplę octu balsamicznego, który dodaje wszystkiemu lekko śródziemnomorski smak. I porada dla profesjonalistów. Jeżeli chcecie, żeby wasz winegret był naprawdę wyjątkowy, dodajcie do niego łyżkę, dwie miodu. To bardzo pogłębia smak, nie słodyczą miodu, ale takim miodowym, dzikim smakiem. Czy to będzie miód wielokwiatowy, czy to będzie miód ciemny, gryczany, tak naprawdę nie ma większego znaczenia. I łączymy wszystko w jednolitą emulsję. Pierś spędziła parę godzin w lodówce. Sos się wręcz skarmelizował na niej. Możemy więc przechodzić do smażenia. Winegret do sałaty jest prawie gotowy. Za chwilę będziemy kroić składniki i składać sałatę, ale to wtedy, kiedy pierś będzie odpoczywać. Na początek kawałek masła na patelnię. Do masła dodajemy trochę oliwy, aby masło nie zbrązowiało i żeby całość nabrała głębszego smaku. Bardzo ważna rzecz przy wkładaniu gęsi na patelnię to, aby pierwszy raz trafiła skórą, czyli tłuszczem, do dołu. I zostawiamy ją na ogniu do momentu, kiedy skóra zbrązowieje, a tłuszcz z dołu się wytopi. Oto ile tłuszczu wytapia się z gęsiej piersi. A to jeszcze nie wszystko tak naprawdę. Po drugiej stronie zostało jeszcze trochę do wytopienia. Przewracamy gęś na drugą stronę, kiedy z drugiej strony skórka się zabrązowi. Ale na drugiej stronie powinna spędzić tak naprawdę tylko chwilę. Dociskamy ją, aby temperatura równo rozeszła się po gęsi. Gęś będzie w środku różowiutka i będzie bardzo ładnie wyglądała na sałatce. Zdejmujemy gęś z ognia.
I przekładamy w miejsce, gdzie będzie mogła spokojnie odtajać. Jak widać, nacięcia stworzyły całkiem ładny wzorek. Gęś chwilę sobie odpocznie, w związku z tym, że w czasie smażenia mięso, podobnie jakby się pewnie zachowało na żywym organizmie, zbiega się i skurcza. Potrzebuje chwili na to, żeby się rozkurczyć, żeby wszystkie soki się w niej rozeszły i żeby smakowało znowu bardzo dobrze. W tym czasie przygotujemy sałatkę do gęsi. Winegret mamy już przygotowany wcześniej. Wrzucamy do niego kiełki rzodkiewki, rukolę, którą można przed wrzuceniem przedrzeć, tak żeby była trochę mniej obszerna, gruszkę i figi, które będą takim słodkim, egzotycznym uderzeniem. Całość mieszamy najlepiej rękami. Staramy się, żeby każdy listek i każdy kiełek rzodkiewki znalazł się w sosie. I ostatni etap, czyli dekoracja. Miód i cukier dodany do marynaty pięknie skarmelizowały się na gęsim mięsie. Gąska będzie miejscami lekko różowa w środku, ale w związku z tym, że można ją wysmażyć na różne sposoby, a my nie lubimy zbyt wysmażonego mięsa, ta porcja jest wysmażona dobrze. Gąska pokrojona, możemy więc przygotowywać ostateczne danie. Na środek wykładamy sałatkę, gruszka na wierzch, a na to nasze kawałki gąski. Ostatnim dodatkiem smakowym, jaki możemy zrobić, jest odrobina świeżych kiełków rzodkiewki i kropla miodu na wierzch. Gęś marynowana z sałatą rzodkiewki, rukoli gotowa.